Witam oczywiście bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Drogi widzów, oczywiście, drodzy Państwo, jeszcze raz wszystkich witam. Dzisiaj witam oczywiście w kolejnym odcinku, może nie o hortensji, ale tym razem po prostu o piwoniach. Na sam początek chciałem po prostu powiedzieć, że zachęcam do subskrybowania kanału Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube, do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Również zapraszam na Instagrama i na Facebooka do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka i dalej do udostępnienia tego filmu dalej, żeby po prostu poszedł w świat. No i dzisiaj zaczynamy mniej więcej o piwoniach. Mniej więcej co dać najlepiej pod piwonię, żeby bujnie kwitły, zwaną taką jakby burzą kwiatów. Mniej więcej co dać najlepiej. No oczywiście jest wiele, wiele, wiele różnych nawozów, ale najskuteczniejszych tych nawozów jest taki, że po prostu jak wykopujemy dołek czy coś podobnego, znaczy nie podobnego, przepraszam, po prostu wykopujemy domek i chcemy po prostu tą piwonię przesadzić czy coś, to po prostu dosypujemy fus od kawy lub mączkę bazaltową, lub do tego jeszcze dosypujemy, do tych fusów od kawy dodajemy jeszcze mączkę bazaltową i po prostu sadzimy tą piwonię. I wtedy mamy pewność, że może nam też taka jakby burza nastąpić, że będzie dużo kwiatów, pąków i tak dalej i będzie nam rosła bardzo dużo i będzie gęsta, puszysta i większa ta piwonia, jeżeli chodzi o to, bo tu oczywiście mowa o piwonii i tak dalej, ale jeżeli mamy już normalnie posadzoną piwonię, tak, bez żadnych tam nawozów, bez niczego, praktycznie na samym jedziemy oborniku granulowanym lub zwykłym kompostem i tak dalej, to możemy te piwonie oczywiście wzmocnić, tak? Możemy na przykład fus od kawy z wodą ładnie wymieszać i podlać pod hortensję, podlać tą pod te, przepraszam, nie hortensję, tylko pod te piwonie można po prostu polać te fusy od kawy, płynne fusy od kawy, przypominam, płynne, czyli fusy z wodą wymieszać, fusy z wodą wymieszać i po prostu podać pod piwonię. Również możemy zastosować kwasek cytrynowy, który jest naprawdę bardzo dobry, jeżeli chodzi o sadzonki do pomidorów, do ogórków, do praktycznie wszystkiego, bo też kwasek cytrynowy też pomaga dla skrzydł kwiatów. Jak żeście widzieli ostatni film na moim kanale, to dzięki właśnie kwasu bursztynowego, inaczej kwasek cytrynowy to się tak inaczej nazywa, zakwitła mi skrzydłokwiat Variegata Diamond.
Czyli skrzydłokwiat. Skrzydłokwiat variegata, diamond mi zakwitł właśnie dzięki kwasku cytrynowego, czyli inaczej kwas bursztynowy. To jest coś podobne tak dalej, bo to samo, to praktycznie jest to samo i tak samo to smakuje. Kwaśne jest jak diabli, dużo witamin ma i też dosyć ciekawie działa na człowieku i na roślinach, bo to zależy od jego metabolizmu i stabilizacji tego, jak człowiek czy roślina się czuje i w jakim okresie ona jest i mniej więcej jak ona się czuje, tak? W jakim jest stabilnym stanie, o tak jakby to powiedzieć. Ale jeżeli chodzi o kwasek cytrynowy, bo już fusy o mniej więcej mówiłem, fusy by trzeba było zmieszać z wodą i po prostu pod piwonię podać, pod korzeń tak najlepiej. Jeżeli chodzi o kwasek cytrynowy, to zalecane jest 10 gram. 10 gram, czyli praktycznie to jest chyba paczuszka malutka chyba kwasku cytrynowego, tam chyba jest 10 gram na 10 litrów wody. Na 10 litrów wody ładnie wymieszać elegancko i po prostu też można również podać tym kwaskiem cytrynowy pod piwonię i będą mniej więcej, jak to mniej więcej widzimy na zdjęciu, tak będą mniej więcej kwitły, że będzie tych piwoni coraz więcej, więcej, więcej. Nawet można chyba też pod piwonię koperkową, ale dokładnie jeszcze nie wiem, ale pewnie tak, bo to chodzi tutaj o wszystkie piwonie i tak dalej, żeby ona się po prostu rozrosła i była po prostu wielka i się roiła od bujnych, pięknych kwiatów. Także tak to jest. To są takie dwa skuteczne nawozy na bujne kwitnienie kwiatów piwonii. Także jeżeli chodzi o kwitnienie i tak dalej, również oczywiście można dodać swoje tam jakieś chemiczne nawozy i tak dalej. No dobry jest też florowit do piwonii, czy też inny jakiś tam nawóz, obornik granulowany, kurzy jest też bardzo dobry, też polecam również. Nawet taki kompost gotowy w takich jakby woreczkach, czy w czymś można też dostać w mrówce, takie dosyć z różnych warzyw czy czegoś innego, taki porządny, stabilny kompost, który daje dużo energii roślinom, pod roślinę lepiej podsypać i będzie ok, ale najlepsze to by było te fusy od kawy, no i pamiętajmy też o tym kwasku cytrynowym. Także tyle oczywiście z mojej strony, a ja się oczywiście będę z wami żegnał, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych, także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.